Paweł, nie znasz za dobrze tego rajdu, miałeś, miałeś tutaj przerwę, jak, jakie nastroje przed startem, jak będzie?
No trudno powiedzieć, no jechałem to po raz ostatni w dwa tysiące drugim roku, także troszeczkę inny to był rajd, w innym miejscu, rozgrywane inne odcinki. No trasa bardzo, bardzo trudna, tak jednak patrząc, wydawało mi się, że Elmont jest chyba najtrudniejszym rajdem, ale w tym momencie nie wiem, czy ten rajd nie jest trudniejszy. Jest tyle zmiennych charakterystyk, tak się zmienia charakterystyka trasy, z szerokich, wąskie, no i, i ta specyfika, że to praktycznie co drugi zakręt tniemy. Połowę zakrętów przejeżdżamy tnąc yy, i na zapoznaniu to były naprawdę takie miejsca miękkie, grząskie. Yy, miejscami to błoto wychodziło, także no, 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 będzie wiele pułapek, no. Zobaczymy, ja już troszkę spuszczamy trochę z ciśnienia w dół i, i chcemy no, przede wszystkim dojechać do mety, bo to jest najważniejsze i, i w tym momencie no, fajna jest tutaj próba taka wyścigowa, także tutaj postaramy się coś może pokazać i powalczyć, a jutro jednak z głową.
Dzięki.
Dzięki.